Cześć, nazywam się Radek Piekarz, a to jest kanał o cenach transferowych. O cenach transferowych mogę mówić długo i dużo. Jest to mój ulubiony temat podatkowy. Zrobiłem z niego także doktorat, więc tym tematem interesuję się zarówno od strony praktycznej, doradczej, jak i od strony naukowej. Ja zaprezentuję Ci swoje podejście do tego tematu. Na tym kanale będę prezentował rzeczy, których nie znajdziesz pewnie nigdzie indziej, ale ja nie zamierzam ukrywać swojej kuchni doradczej. Ja zamierzam dzielić się swoją wiedzą na temat transfer pricingu. To, co będę chciał zaprezentować, to są takie tematy jak na przykład wykorzystanie technik machine learningowych, czy w ogóle zasady, czy tematy nauki o danych, które można zastosować w analizach transfer pricingowych. Ja doceniam oczywiście podejście prawne do tego tematu, niemniej ja będę się koncentrował raczej na kwestiach analitycznych i pokażę Ci, jak pewne rzeczy można wykorzystać dla celów obliczeniowych, jak pewne techniki machine learningowe będą bardzo dobrze działały w przygotowywaniu analiz porównawczych. Pokażę Ci także pewne triki w, w Pythonie czy w R, które bardzo ułatwią na pewno Ci pracę w zakresie cen transferowych. Także zapraszam do subskrypcji i do usłyszenia.